No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
<laughs> Nie, czekaj, Zork! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki.
Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. <laughs>
Szlachetny Palmerin dał wam szansę, a ja dam wam radę. Zróbcie, jak mówi.
Bo co?
Bo macie do czynienia z błędnymi rycerzami na żołdzie księżnej Toussaint. Oni takich jak wy zjadają w kaszy.
Trzech ich jest. Dwóch zakutych w blachy. Wróćmy kiedy indziej.
Baba jakaś ich przysłała. Będzie, że boimy się bab i błaznów.
Obraziliście księżną. Niedobrze.
Istotnie, tej zniewagi płazem puścić nie możemy. Klnę się na czaple, że zapłacicie za nią własną krwią. Na żurawia! Dawajcie, nikczemnicy!